Siemano, widzę, w dzisiejszym odcinku z Pet Simulator dziewięćdziesiąt dziewięć poszukamy sobie ofert, a tak dokładnie to ofert za tego Titanic Lucky. Tak, ma taką krótką nazwę z podpisem Shirobahu. Zobaczymy, co dostaniemy za ofertę. dziewięćdziesiąty dziewiąty level. No, zobaczymy, co dostaniemy. Ja już tutaj nie przedłużam, zachęcam do zostawienia łapki w górę, subika z dzwoneczkiem, no i do napisania komentarza z nickiem, bo możecie sobie huge zgarnąć. No i jeszcze zapraszam na Discorda, ale lecimy teraz na Trading Plaza. No i jestem tutaj na pierwszej Trading Plazie, zobaczymy, co dostaniemy za tego Titanic Lucky. Pokaż, jak on, szkoda, że nie lata jeszcze, ale no spoko jest, spoko. Tak mi się nigdy nie podobał, ale jak już mam go w ekwipunku, no to spoko, no wiadomo, jak ma się Titanica, to inaczej, ale zobaczymy, co za niego dostaniemy. No i pierwszą tutaj ofertę leci ziomek, napisał, że chce, że na Titanic plus A C, o kurde. Zobaczymy, zobaczymy, ile tutaj da. trzy i pół biliona w huge'ach, no nawet trzy i sześć, bo jeszcze tutaj gemy dodał, zobaczymy. Pierwsza oferta od razu fajnie, fajnie, no trochę jej szukałem, ale zobaczymy. dziewięć bilionów aż Titanic jest warta, więc no bardzo, bardzo dużo taki jest warty. I mamy dziewięć przecinek jeden biliona. Podziękowałem tutaj typeczkowi za ofertę, bardzo dobra oferta, no ale nie wziąłem. Ale jestem pod, pod wrażeniem naprawdę, że takie coś tutaj dał typek. I to pierwsza oferta dopiero, jestem ciekawy, co w następnych dostaniemy. I leci tutaj ziomek z kolejną ofertą. osiem przecinek siedem biliona i Titanic plus A C. No kolejna na pewno spoko oferta, ale no dziewięć bilionów to jest taki minimum. No bardzo spoko oferta, ale niestety tutaj kanceluję. Podziękowałem ziomeczkowi za ofertę, bardzo spoko oferta, no ale do Titanic Luckiego trochę zabrakło. Ale ja się tutaj nie poddaję, lecę dalej. Oho, i nie wiem, czy tutaj ziomek daje na serio ofertę. Titanic Ice Snake wersji Shiny, no ja tutaj oczywiście ready daję, no wątpię, żeby się zgodził. Ale siedemnaście bilionów on jest warty, sześćdziesiąt pięć exist. I to jest Shiny Titanic, co jest? Takiej oferty to się nie spodziewałem. No ale tutaj widzę, że chyba, chyba nie, chyba niestety nie chcę takiej oferty dać. A więc na tej Trading Plazie już nikt nie chce dawać ofert, spoko oferty dostałem, ale lecę na kolejną Trading Plazę. No i już jestem tutaj na kolejnej Trading Plazie i zobaczymy, co na tej Trading Plazie mi tutaj ludzie zaoferują. Oho, no widzę, że z grubej rury tutaj ziomeczek zaczyna osiemdziesiąt milionów. Nie, no dobra, co to jest za oferta? No ja kanceluję tutaj, widzę, że raczej nic dobrego nie da. Nie no, za sto milionów, no to prawie jak dziewięć bilionów, no, nie oszukujmy się. Jeszcze by dodał z jednego huge'a i bym wziął, ale już tam nie chciałem go tak skamować. Oho, dziesięć exist, Rainbow Shiny Huge. Co jest? dziesięć exist tylko. Ej, dobra, tego to się nie spodziewałem. I jeszcze daję tutaj acy, co to jest w ogóle? Ej, dobra, ja nie mam pytań, no ten Hypnotic chyba Dragon Rainbow Shiny to jest Glitched też i ten też. Ja tutaj niestety daję cancela, ale przemocarna owka, no na pewno najlepsza w dzisiejszym odcinku. Gdybym był traderem, to może bym to wziął, ale jako już nie jestem, no to tego nie biorę oczywiście, ale na pewno przemocarna oferta i dało się z niej na plus wyjść, bo dziesięć exist tylko było, O, a jakbym wygrał tego Rainbow Huge, to kurde byłbym zarobiony. jeden bilion on jest warty. Aj, dobra. No wątpię, że mi tutaj dadzą wygrać, już widzę jak jedna osoba, no właśnie. No właśnie, niestety. Szkoda, że gemów nie mam. Nie no, ale jak ktoś sobie za pięćdziesiąt milionów go wygrał, no to zapoli na pewno. No teraz idę dalej szukać, ale pokażę wam, za ile się sprzeda na pewno. Oho, i Titanic Nightfall Wolf. Kolejna przemocarna oferta, sto sześćdziesiąt hashtag, ja tutaj niestety kanceluję, ale dziękuję typeczkowi za ofertę, bo kolejna mocna oferta, a to się sprzedaje za dwieście pięćdziesiąt milionów już. W ogóle tych Rainbow Googly Corgi jest mniej niż, niż Titaników w sensie, a więc no nie dziwię się, że tyle kosztuje. Aha, Gargantuan, no ja też go będę miał kiedyś. Tutaj już nikt nie chce dawać ofert, już tutaj się bidują po trzysta pięćdziesiąt, tam to tam się nie liczy, za ile to wybidują. Mi tutaj już nic nie zostało do zrobienia. Idę na kolejną trading plazę. I już jestem na kolejnej trading plazie. Tutaj ziomek sobie Gargantuanem lata, co jest? No spoko jest ten Gargantuan. Jakbym go trafił, to bym się nie obraził, ale ja na początku Titanica muszę jakiegokolwiek trafić z ekskluzyw jajka. No bo szansa teraz to już jest jeden na tysiąc, a jak wiecie, no ja trochę sobie otworzyłem już tych jajek, osiemset siedemdziesiąt. No ale niestety Titanica jeszcze nie trafiłem. No ale może kiedyś się tam uda. Oho, i mamy na start siedem milionów wartego Titanic Gingerbread Dragona i tutaj Rainbow Huge Jelly Axolotl, dziewięćdziesiąty dziewiąty level, no a Titanic czterdziesty. A więc też mocna oferta, no ja tego Titanica spoko jest na pewno. No ale to jeszcze niech ziomek doda, no bo dziewięciu bilionów jeszcze brakuje. No osiem osiemdziesiąt, osiem dziewięć i do dziewięciu bilionów dobił, ale ja tego Huge Rainbow Jelly Axolotl nie jestem taki pewny. No więc raczej nie wezmę tej oferty, ale na pewno spoko oferta, no Titanic tutaj Lucky jest więcej warty niż to. Chociaż tutaj dodaję jeszcze dziewięć jeden biliona. No ale tak jak mówię, ciekawa oferta, ale ja tutaj podziękuję, podziękuję, ale no spoko, spoko ta oferta. Dzisiaj nie było chyba takich słabych ofert, a więc jestem zadowolony póki co. No bo mogło być na pewno tutaj gorzej. I leci tutaj typek z ofertą, napędza się, zobaczmy, co tutaj da za ofertę. O kurde, ziomek sobie ma farcika od tych standcatów. Ja tam coś tam awczę, no i ani jednego nie trafiłem, tylko na multikoncie jeszcze. I to jednego. A szansa jest jeden na dwa tysiące, a na głównym koncie mam dwa przecinek siedem koła otworzonych tych skrzynek, a więc no ciekawie, ciekawie. No nie no stary, co to jest za oferta? Kanceluję od razu. Za takie oferty to ja podziękuję serdecznie. Dobra, leci tutaj typerek z ofertą, w- no w low tier huge'ach zobaczymy. Może jeszcze jakieś gemy, bo w low tier huge'ach ciężko mu będzie się tutaj zmieścić, żeby na dziewięć bilionów, no ale zobaczymy, zobaczmy. No już tutaj za chwilę półtorej biliona, w ogóle mi się Trading Plaza zgliszowała, nie no półtorej biliona, no jeszcze tam leci. Nie no, ziomek się pyta jeden przecinek sześć biliona za dziewięć bilionów i się pyta, co ja myślę. No i se tako cancela dał, co za typo, daje tutaj jeden przecinek sześć biliona i on chce, żebym mu dał akcepta, no nie mogę z takimi ludźmi. Oho, i Titanic Golden Teacher Cat siedemdziesiąt Exist. No kozacka owka, ja tutaj niestety dam cancel, ale epicka tutaj oferta. Taka sama wartość, w rapie nawet więcej. No jestem ciekawy, czy on może będzie więcej warty na kosmiku, no ale i tak bym raczej akcepta nie dał, ale i tak siedemdziesiąt exist miał tylko i to był Golden Titanic. czterdzieści bilionów jest warta ta Rainbow Party Panda, pięćdziesiąt trzy exist tylko. No ja tutaj się zastanawiam, ale chyba cancela dam, bo nie wiem, czy ją sprzedam za dziewięć milionów albo za dziesięć, ale kolejna mocna oferta. Jeszcze trzysta pięćdziesiąt milionów mi tutaj dodaje i oj, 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 jakiś ekskluzyw jajuszka. No ale ja niestety cancela dam, no kusi, kusi typek, żeby mi się zwróciło, to bym musiał za dziewięć milionów sprzedać, ale nie, nie chcę ryzykować. Na tej trading plazie też było na wszystko i lecimy na ostatnią. No i jestem na ostatniej trading plazie i zobaczymy, jakie tutaj oferty dostanę. Oho, i ziomek z tej pierwszej oferty daje dwanaście bilionów, ponad nawet chyba będzie. Tak jest, ponad dwanaście bilionów, ale ten Shiny Huge Stand Corgi no nie jest tyle wart. dwanaście kropka sześć niby, to jeszcze o Parrot, Huge Parrot spoko na pewno, ale ja tutaj cancela daję, no nie, nie, nie. Ale pierwsza oferta na pewno spoko jak na tą trading plazę. I wyciąga tutaj typo dziewięć kropka dwadzieścia pięć biliona i Huge Stand Cata. Nie wiem, czy trafił, bo jest pierwszy level, ale no mocna, mocna oferta na pewno. Ale chyba tutaj podziękuję, bo Stand Cat może jeszcze existy przybyć i może potanieć. Ale na pewno spoko oferta, bo jeden kropka siedem biliona w czystych gemach i Stand Cat warty siedem kropka sześć biliona na ten moment. A więc tutaj dwie oferty i bardzo mocne te dwie oferty. Oho, co to za zielony team? Co to jest? Nie wiem, czy ona tyle są warte, ale co to jest za team w ogóle? Pierwszy raz taką ofertę widzę, no zobaczę, co tutaj da. Teraz zaczął go Huge Golden Inferno Steel Caty dodawać. Tutaj Golden Pixel Corgi. Ja nie wiem, co tutaj się dzieje w tej ofercie. Nie, no to jest glitch trap na pewno już. No niemożliwe, że one mają sześć k exit i tyle chodzą. No niby dziesięć bilionów tutaj jest. dziesięć kropka dwa, ale ja cancela daję, no to się porapie na pewno niecelnie. Daję cancela, ale spoko oferta. Nie było mniejszej oferty niż dziewięć milionów do tej trading plazie, a więc wszystkie, wszystkie mocne na pewno. No i chciałem powiedzieć, że jeszcze sobie zobaczymy ostatnią ofertę, ale na trading plazie już tutaj nikt nie chce dawać. A więc poprzednia oferta była ostatnią. O, no ale jednak mamy ostatnią ofertę. sześć kropka trzy biliona. No już tutaj typek będzie jakieś takie, no gorsze rzeczy dokładał. Bardzo fajna taka oferta. Na zakończenie, no może tam z dwa, dwa i pół biliona zabrakło. No ale cóż, mogę powiedzieć, że teraz była ostatnia oferta i to wszystko, co dostaliśmy z tego Titanic Lucky. Spoko na pewno oferty, było kilka mocnych, a teraz klasycznie Pójdźmy sobie rozdać huge. A więc na ekranie wyświetlają wam się zwycięzcy ostatniego odcinka. Serdecznie gratuluję, nagrody zostały wysłane do waszych mailboxów. A dzisiaj klasycznie zostawcie łapkę w górę, suba z dzwoneczkiem, komentarz ze swoim nickiem, no i zapraszam też na Discorda. A dzisiaj do wygrania klasycznie co trzydzieści łapek, jeden huge. No tylko trzeba tą łapkę zostawić, suba, no i wbić na Discorda, jak kto woli. No i nick z komentarzem, żebym wam mógł wysłać oczywiście. A więc to będzie już wszystko. Kozackie oferty i dostaliśmy za Titanic Luckiego. Dziękuję wam serdecznie za oglądanie, no i co, do kolejnych.